No i witam. W następnym dniu mamy niedziela rano. Pogoda nie rozpieszcza. Najchętniej to bym poszedł gdzieś na jakieś sauny albo termy, ale w pobliżu też za dużo tego nie ma. A że zaraz miną 72 godziny, jak nie żrę, to jadę na zakupy sobie dokupić trochę warzyw. No i nic, zakupy zrobione. No i jest taka sytuacja, że pogoda mi się nie podoba, nie chce mi się nigdzie łazić, więc jadę na parking zająć się swoimi sprawami, jest niedziela.
Sal de la rotonda en Vía Génova. Continúa por SS-102 otra vez.
Poza tym już też mi się nawet nie chce nagrywać, bo łazić codziennie z tym telefonem, czy do pracy, czy gdzieś zwiedzać, to już ręka boli, ja se w końcu kurwa konia nie będę mógł zwalić. Także ja mam dzisiaj wolne i mam wyjebane. Jadę na parking i załatwiam swoje sprawy przez internet, czy to trening, czy to jedzenie. I tyle. Jakby była pogoda, to by było można coś porobić. No tak wyglądają weekendy kierowców zazwyczaj, no bo czasami się pracuje cały weekend, no. I można to wykorzystać, no co, no do wszystkiego, co kto chce, co kto lubi. Można iść do pubu, można iść do wesołego miasteczka, czy do zoo, wpisujecie w Google i se robicie co chcecie. Czy też iść do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać. Dogadujecie się z szefem, że jedziecie gdzieś na przykład 40 km dalej na własny koszt. I nie wiem, no ja na przykład z tym nie mam problemów. A czasami jest tak, że zostawię samochód na parkingu na autostradzie, wsiadam na rower, jak jest pogoda i jadę zwiedzać. To możecie w moich wcześniejszych filmikach sobie obczaić, bo GoPro zakładam na kierownicę i jadę razem z widzami, nie? No ale ja postanowiłem zrobić dzisiaj koło siebie, bo będzie jeszcze czas na zwiedzanie, idzie lato. A w ogóle to sobie muszę naładować golarkę do golenia, bo dzisiaj rano się kurwa goliłem i w połowie mi się rozładowała i chuj. Także na podryw na razie nie pójdę. Muszę najpierw znaleźć gniazdko. No i tyle kurwa, no. Nawet nie będę kończył tego odcinka, tylko zrobię jutro w poniedziałek przedłużenie, także przejdźmy już do poniedziałku. No i mamy poniedziałek. No i super. Niedziela minęła, kierowca odpoczął, może nagrywać dalej. No to co? Godzina 7. O 8 mamy rozładunek.
Akurat godzinka do celu, idealnie się wkleiliśmy. No i wybiła 8, 8:30 dokładnie. Jesteśmy już rozładowani, szybciutko poszło. I czekamy na zlecenie, czyli idziemy leżeć gdzieś, bo pada deszcz. Także odpoczywamy, spędzamy czas w kabinie. No cóż. A przy okazji, jak już tak jadę autostradą, to pokażę Wam fajny patent, jak chce się spać na przykład na autostradzie. Haha. I napierdalamy. I powiem Wam, że działa. Krótkofalowo, ale działa. No.
No i super, udało mi się znaleźć gniazdko, ładujemy golarkę, ładujemy laptopa i sklejamy filmiki nowe, a w zasadzie dodajemy napisy po angielsku.
No i fajnie, godzina za 15 11, wszystko naładowane, laptop naładowany, golarka również. I dostaliśmy fajne zlecenie, mianowicie ładujemy się pod Słowenią we Włoszech i jedziemy do Cadizu w Hiszpanii, w Andaluzji, także na pewno się zrobi cieplej i pogodniej. Znowu coś ciekawego. Na to właśnie czekałem. Także w drogę. No i dobra, jesteśmy po załadunku. Stuknęła godzina 16. Zatrzymujemy się zaraz na kolację. No i ogólnie jedziemy do Cadiz, do Andaluzji, tak jak tutaj na mapie, czyli no 2,5 koła kilometrów, 25 godzin jazdy, jakoś tak, bez przerwy. Z przerwami no to będzie 2 dni i tyle też mamy czasu na tą przesyłkę w sumie, 2 dni. Czyli będziemy jechać i robić przerwy na spanie i jedzenie. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, no to taktycznie. Czyli podjeżdżamy do granicy włosko-francuskiej i idziemy spać. Wysypiamy się tak, żeby potem Francję przelecieć na strzała, żeby nie płacić tam za hotel. Proste, bo we Francji jest obowiązek, tak, nocowania busiarzy w hotelach. I jutro cała Francja, cyk. I potem będziemy spać dopiero gdzieś w Hiszpanii. Już się nie mogę doczekać, bo tu pogoda jest masakryczna. No, tak to wygląda.
Także zmierzamy w dobrym kierunku, w tym pozytywnym na pewno.
No i wybiła 17, czas na kolację. Chef Express. Ale tam nie chodzę jeść, bo byle czego nie tykam. U mnie o, na zdrowo mięsidełko. No to jest akurat może nie do końca zdrowe, ale chuj tam. Reszta jest ok. Chlebek proteinowy, chrzanik, chili, parmezan. No i oczywiście liście. No, tak to wygląda. Dożywiamy się i przed północą będziemy pod Francją.
No i taki to oto monotonny, szary widok przez jakieś 400 czy 500 kilometrów. No taki jeden z bardziej nudnych dni w tej trasie, mi się wydaje, bo nie dość, że jest monotonna autostrada, to jeszcze jest szaro, smutno i ponuro. Także dzisiaj się zbyt dobrze nie bawię. Jedynie co, no to, że jest luz, tempomat, no i jazda, no bo tu nie ma korków w ogóle w tym kraju, we Włoszech. Tylko w pobliżu dużych miast ewentualnie. No i tyle, no. YouTube, audiobooki, Spotify i tak w kółko. Nic innego nie przychodzi do głowy, no bo nie ma nawet co nagrywać, no bo co ja będę nagrywał? Jutro będzie Francja landówkami, pojutrze Hiszpania, to będzie troszeczkę więcej ciekawego jakiegoś tematu na jakiś materiał. No i zajechaliśmy sobie na parking. Najprawdopodobniej ostatni we Włoszech parking, gdzie można wziąć sobie za darmo prysznic, więc trzeba skorzystać, bo zaraz wyjeżdżamy ze strefy darmowego prysznica, że tak powiem.
No bo we Francji są darmowe prysznice tylko na autostradach, płatnych autostradach, a nie mamy teraz żadnego ekspresu, więc nie będziemy jechać autostradami. A w Hiszpanii już będzie trzeba płacić, zresztą w Hiszpanii to będziemy pojutrze. Więc taka technika, że się trzeba zatrzymać, przekąpać i jechać wtedy spać. No i dobra, dojeżdżamy do Turynu i tutaj też taktycznie, czyli w Turynie zjeżdżamy z autostrady, bo jest niewielka różnica czasowo, 22 minuty dłużej do takiego parkingu, potem jeszcze do granicy jest następne, nie wiem, może 20 minut różnicy. W każdym razie cena jest nieadekwatna do czasu, który by się zaoszczędziło. I jak nie mamy ekspresów, to w Turynie zjeżdżamy z tej autostrady i jedziemy na Briancon już darmowymi drogami. No i zjechaliśmy z płatnej autostrady, jedziemy sobie landówką i oczywiście jedziemy na kolejny punkt strategiczny, mianowicie na parking, który znajduje się między płatną autostradą
Dentro de 500 metros, en la rotonda, toma la primera salida en dirección Strada Statale 25 del Moncenisio.
a darmową drogą. Po prostu jest pomiędzy drogami, jest wjazd z dwóch stron. I tam sobie podbijam na nockę zawsze, bo to jest ostatni taki duży parking. Ten parking nie jest tam nie wiadomo jaki.
Sal de la rotonda en Strada Statale 25 del Moncenisio.
Nie ma tam żadnych luksusów.
Dentro de 300 metros, en la rotonda, toma la segunda salida y continúa por Strada Statale 25 del Moncenisio.
Prysznic jest płatny, dlatego ja biorę zawsze prysznic kilkaset kilometrów wcześniej, przed Mediolanem, za darmo, a tu sobie przyjeżdżam na nockę, do rana śpię i jadę wtedy na Francję. Tak, na patencie takim. Lokalizację parkingu oczywiście macie w opisie filmu, nie?
Sal de la rotonda en Strada Statale 25. Gira ligeramente a la derecha.
No i zajeżdżamy na nasz parking i idziemy w kimono do rana. Cyk, tutaj z darmowej drogi wjazd, tam na wprost mamy wjazd z autostrady.
Dentro de 300 metros, entra en la rotonda.
Także jest parking przyjazny pod tym względem.
En la ruta. Luego llegarás a tu destino.
Miejsca tu jest pełno. Tutaj jest zakaz wjazdu ciężarówek. W prawo. Ale plandeczką jak się wciśniemy, to się nic nie stanie. Ło, tu tiry normalnie się wciskają. No i tyle. O, tu jakiś kamperowicz. No, także szerokiej drogi wszystkim i do juterka. Na razie.
I tried so hard and got so far.